Cześć! Przygotowałem dla Ciebie omówienie najciekawszych danych i wniosków płynących z najnowszego raportu Związku Firm Ochrony Danych Osobowych ZFODO dotyczących RODO incydentów w 2020 roku. Powiem Ci m.in., jakie są statystyczne szanse, że Twoja firma czy organizacja padnie ofiarą RODO incydentu. Jak często o naruszeniach informuje się Urząd Ochrony Danych Osobowych, a jak często informuje się osoby poszkodowane. Jakie branże są najbardziej narażone na naruszenia? No i wreszcie last but not least, jakie są najczęstsze przyczyny naruszeń ochrony danych osobowych? No to co? Zaczynamy. Zaczynamy od wniosków praktycznych i odpowiedzi na pierwsze pytanie. Jaka jest szansa, no może bardziej zagrożenie, że Twoja organizacja padnie ofiarą RODO incydentu? To 65%. Statystycznie w skali 12 miesięcy na jedną z 454 badanych organizacji przypada 0,65 incydentu ochrony danych osobowych, czyli szansa na pojawienie się jednego incydentu w Twojej organizacji to właśnie 65%. No i co warto podkreślić, jeszcze rok temu było to tylko 46%. Jakie z tego wnioski? Po pierwsze, wzrostowy trend. Prawdopodobieństwo wystąpienia naruszeń wzrosło prawie o 20 punktów procentowych. Tylko zanim zaczniesz się tym trendem jakoś bardzo zamartwiać, no to chciałem jeszcze zwrócić Twoją uwagę tylko na jeden fakt, że ten wzrost spowodowała nie tylko faktycznie rosnąca liczba naruszeń, ale również ich większa wykrywalność. A to akurat dobra wiadomość, bo pokazuje, że znacznie wzrosła świadomość pracowników o konieczności zabezpieczenia danych przed wyciekiem, no i o raportowaniu o takich wyciekach do przełożonych. Po drugie, opracuj procedury i instrukcje. Szansa na zaistnienie incydentu RODO w Twojej organizacji w tym roku jest relatywnie duża. Statystyka pokazuje jednak, że będzie to tylko jeden incydent. Przy takiej ilości incydentów trudno o nabranie wprawy i rutyny przy podejmowaniu kluczowych decyzji, na przykład o informowaniu lub nie regulatora czy osób, których dane dotyczą. Dlatego bardzo istotne, żeby w Twojej firmie czy organizacji obowiązywały gotowe zasady, procedury, instrukcje postępowania w razie wystąpienia naruszenia RODO. Gwarantuję Ci, że w momencie zarządzania naruszeniem RODO nie chcesz pod presją czasu 72 godzin odkrywać prochu na nowo i zastanawiać się nad tym, Co dokładnie, w jakiej kolejności należy zrobić, żeby postąpić w zgodzie z RODO. No i tutaj a propos presji czasowej, ciekawostka dla Ciebie. Niestety, ale dziwnym trafem większość naruszeń, z jakimi przychodzi nam się mierzyć u naszych klientów, ma miejsce, no kiedy? Oczywiście w piątek w godzinach popołudniowych. A przypominam Ci, że rodowski termin 72 godzin na ewentualne zgłoszenie naruszenia do UODO biegnie również w dni ustawowo wolne od pracy, czyli i w sobotę, i w niedzielę. Trzeci wniosek. Nie ilość, a jakość. Jeden, no nawet niecały jeden incydent rocznie to niedużo, prawda? Tylko zwróć uwagę na to, że jeśli ten jeden, jedyny incydent w naszej organizacji będzie tak poważny, spektakularny, jak chociażby ten dotyczący spółki Morele.net, no to może przynieść bardzo dotkliwe konsekwencje finansowe. Co zrobić? Jak żyć? Pamiętaj, że bezpieczeństwo to nie produkt. Bezpieczeństwo to proces. Dlatego stale monitoruj bezpieczeństwo Twoich systemów, aktualność procedur, zmiany w otoczeniu prawnym, szacuj ryzyko, przeprowadzaj cykliczne audyty kontrolne. Jeżeli uważasz, że wszystko u Ciebie w jak najlepszym porządku, to wiedz, że coś się dzieje. Może to być dobry moment na zamówienie na przykład audytu z zewnątrz. Gwarantuję Ci, że spojrzenie na Twój system ochrony danych osobowych przez zewnętrznego eksperta potrafi zidentyfikować wiele niebezpiecznych obszarów, z których Ty jako insider możesz nie zdawać sobie sprawy. Po czwarte, jaki wniosek płynie z tej statystyki? Sprawdź, jak wyglądasz na tle innych. Nasza statystyka jednego naruszenia, niecałego jednego naruszenia rocznie daje Ci ważny punkt odniesienia. Już wiesz, jak wypadasz na tle innych. I jeżeli w Twoim rejestrze naruszeń znalazło się już ponad 20 incydentów RODO, no to dużo. Może warto podjąć jakieś dodatkowe działania zapobiegawcze. Oczywiście jedno ważne zastrzeżenie, pamiętaj o tym, że branża branży nierówna. No i z uwagi na skalę czy charakter działania, niektóre branże generują więcej naruszeń niż inne. W takim przypadku większa średnia naruszeń może być po prostu niemożliwa do uniknięcia. Przechodzimy do odpowiedzi na kolejne pytanie. Jak często o naruszeniach informuje się Urząd Ochrony Danych Osobowych, a jak często osoby poszkodowane? Rok temu informowaliśmy UODO w przypadku 41% naruszeń. W tym roku administratorzy podejmowali decyzję o informowaniu UODO znacznie ostrożniej. Organowi nadzorczemu zgłoszono jedynie 33% przypadków naruszeń. Jeżeli chodzi o osoby poszkodowane, to kierunek jest dokładnie odwrotny. W tym roku informowaliśmy poszkodowanych o naruszeniach nieco częściej niż rok temu, chociaż różnica jest naprawdę nieduża. Dokładnie w 76% przypadków. Rok temu było to 70% przypadków. Firmy czy urzędy podchodzą do tematu zgłaszania naruszeń do regulatora bardziej selektywnie, zgłaszając prezesowi UODO tylko najpoważniejsze z nich. No, my interpretujemy, czy wszyscy, tak? Okazuje się, że wszyscy interpretują przesłankę małego prawdopodobieństwa naruszenia praw lub wolności w sposób bardziej wąski niż jeszcze rok temu. Z drugiej strony częściej informujemy osoby poszkodowane o naruszeniach. Jaki z tego wniosek? No, wniosek jest właściwie tylko jeden. Stosuj metodę złotego środka. Ważne, żeby nie popadać ze skrajności w skrajność, czyli albo nic nie zgłaszamy, albo wszystko zgłaszamy. Tutaj pomaga trening, praktyka plus dobra procedura analizy ryzyka naruszenia praw i wolności. O tym pisaliśmy bardzo dokładnie w naszym cyklu blogowych artykułów poświęconych naruszeniom RODO. Linki naturalnie na dole w opisie odcinka. Przechodzimy do kolejnego pytania. Jakie branże są najbardziej narażone na naruszenia? W tegorocznym raporcie, podobnie jak rok temu, szczególnie często naruszenia ochrony danych osobowych miały miejsce w branży handlowej e-commerce. Było to dokładnie aż 26% przypadków. Jaki z tego wniosek? No, klient w krawacie jest mniej awanturujący się. Jeśli Twoja organizacja dostarcza usługi czy towary osobom fizycznym, to szansa na incydent RODO znacząco rośnie. No i zresztą pokrywa się to z naszą obserwacją, że ta część firm, która działa w obszarze B2B, prawie w ogóle nie generuje naruszeń ochrony danych. Dlatego, jeśli działasz w branży B2C i na dodatek przetwarzasz duże ilości danych osobowych, strzeż się. Naruszenie ochrony danych osobowych w Twojej firmie, no to właściwie tylko kwestia czasu. Dlatego niezwykle ważne, żeby odpowiednio się do niego przygotować. Przechodzimy do kolejnego, ostatniego, arcyciekawego pytania. Jakie są najczęstsze przyczyny naruszeń ochrony danych osobowych? Zdecydowana większość incydentów została spowodowana działaniami pracowników lub współpracowników organizacji. Było to 68% wszystkich przyczyn naruszeń. W ogólnej liczbie naruszeń zwraca uwagę też jedna rzecz, mianowicie wysoki udział incydentów z udziałem procesorów. Rok temu było to aż 20%, w najnowszej edycji naszego raportu, czy raportu ZFODO, jest to 12% naruszeń. Jeżeli potraktujemy procesora jako źródło wewnętrzne, to okaże się, że aż 80% incydentów jest generowanych przez naszą organizację albo przez jej podwykonawców, czyli procesorów. No i jakie płyną z tego wnioski? Po pierwsze, najsłabszym ogniwem każdego systemu, w tym ochrony danych osobowych, jest oczywiście człowiek. No, pewnie każdy słyszał to już trochę wyświechtane stwierdzenie. Jeżeli nie wierzyłeś czy nie wierzyłaś, że jest ono aktualne, słuszne również w świecie RODO, w świecie ochrony danych osobowych, czy brakowało Ci konkretnych dowodów, no to dane z naszego raportu, z raportu ZFODO stanowią twardy dowód potwierdzający tezę, którą większość z nas czuła już od dawna, czy czuje intuicyjnie. Czyli po raz kolejny dochodzimy do wniosku, że najsłabszym ogniwem systemów ochrony danych osobowych jest człowiek. Przeważnie człowiek pracujący w naszej organizacji. Zdaję sobie sprawę oczywiście, że hasła w stylu świadomość czy czynnik ludzki mogą budzić pewne obawy związane ze swoją niedookreślonością. A wcale, co ciekawe, nie musi tak być. Świadomość zespołu na temat ochrony danych może być RODO rozliczalna. W jaki sposób? Zachęcam Cię do stałego diagnozowania, monitorowania poziomu świadomości pracowników, na przykład za pomocą ankiet badających wiedzę. Pisaliśmy już o tym na naszym blogu w artykule pod tytułem Budowanie RODO świadomości w organizacji. Z artykułu dowiesz się też, jak otrzymać od nas bezpłatnie szablon takiej ankiety do badania świadomości pracowników. Cykliczne badania poziomu świadomości mogą dać Ci twarde dane, które pomogą skutecznie przeszkolić zespół. Drugi wniosek. Lepiej zapobiegać niż leczyć. Jak minimalizujemy ryzyko związane z czynnikiem ludzkim? No oczywiście szkolenia, szkolenia i jeszcze raz szkolenia. W obszarze szkoleniowym już od dłuższego czasu dokonuje się ważna zmiana. Szkolenia są coraz mocniej profilowane pod kątem konkretnych zagrożeń. Coraz częściej programy szkoleń bazują na konkretnych, zdiagnozowanych zagrożeniach czy ryzykach. Mniej czasu poświęca się na kwestie teoretyczne, więcej na praktyczne sposoby radzenia sobie z zagrożeniami. Poza lepszą diagnostyką, systemami szkoleniowymi czy wykorzystaniem nowoczesnych, interaktywnych szkoleń e-learningowych, pamiętaj też, że praca z ludźmi, tak jak zawsze, wymaga dużej systematyczności. Jest żmudna i nie daje niestety natychmiastowych efektów, ale to jedyny sposób, żeby ustrzec się przed niemal 70% Naruszeń. Trzeci wniosek. Nie bagatelizuj źródeł zewnętrznych, czyli tylko 20% przyczyn naruszeń. Ataki hakerskie, mimo że dość rzadkie, no to powodują ogromne straty materialne i wizerunkowe. Raz jeszcze odwołam się tutaj do przypadku Morele.net, który skutkował nałożeniem przez prezesa UODO najwyższej jak dotychczas kary finansowej. Podsumowując, naruszeń RODO, no niestety, nie da się uniknąć. Nie ma takich zabezpieczeń, których nie dałoby się obejść. No, skoro hakerzy potrafią skutecznie włamać się nawet do Pentagonu, który łoży na bezpieczeństwo informacji miliardy dolarów, to gwarantuję, że i Twoje zabezpieczenia będą potrafili obejść. No, tylko pojawia się pytanie, czy to oznacza, że nie warto próbować zwiększać poziom zabezpieczeń? No, oczywiście, że warto. Pamiętaj o dwóch prostych zasadach. 1. Naruszeń nie da się uniknąć, ale to, co możesz robić, to minimalizować ryzyko ich wystąpienia. Stosuj przy tym taką kluczową zasadę, że tak jak wspominałem wcześniej, bezpieczeństwo to nie produkt, bezpieczeństwo to proces. Bezpieczeństwa nie da się kupić na bazarze, nie jest to produkt, który nabywasz raz na zawsze. Poziom bezpieczeństwa danych musisz stale monitorować, audytować, uszczelniać swój system, reagować na zmieniające się otoczenie prawno-technologiczne. Drugi ważny wniosek podsumowujący: staraj się zmniejszać nie tylko ilość naruszeń, ale i ich jakość. Innymi słowy, minimalizuj nie tylko ryzyko wystąpienia naruszenia, minimalizuj też potencjalne straty i kary, jakie mogłyby Cię w wyniku takiego naruszenia spotkać. Na przykład poprzez stosowanie się do zasad retencji danych, ich minimalizacji, pseudonimizacji czy anonimizacji. Pamiętaj dodatkowo tak, żeby wszystkie swoje działania w zakresie zwiększania bezpieczeństwa dokładnie udokumentować. W razie naruszenia będzie to dla Ciebie bezcenna karta przetargowa, która ułatwi Ci wykazanie przed inspektorami Urzędu Ochrony Danych, że dochowujesz należytej staranności w zabezpieczaniu danych. Nawet jeśli nie uda Ci się dzięki temu uniknąć kary, to gwarantuję Ci, że pomoże Ci ją obniżyć. I to by było na tyle. Życzę Ci powodzenia w trzymaniu się tych zasad i życzę Ci braku naruszeń ochrony danych osobowych. Do zobaczenia. Cześć!